Wykład się będzie składał z dwóch części. W pierwszej części będziemy kończyli temat gramatyk, a w drugiej części rozpoczniemy nowy temat maszyny Turinga. Więc w pierwszej części omówimy kilka algorytmów dotyczących gramatyk. Będziemy omawiać algorytmy do trzech problemów. Pierwszy problem to jest problem pustości gramatyki, czyli mając daną gramatykę G, czy ta gramatyka generuje jakiekolwiek słowo. Czyli czy język tej gramatyki jest pusty. Drugi problem to jest problem pełności gramatyki, czyli dana gramatyka G, czy ta gramatyka generuje wszystkie słowa nad ustalonym alfabetem. A trzeci problem to jest problem najbardziej przydatny w praktyce, to jest problem parsowania. Mianowicie mamy daną gramatykę oraz słowo i chcemy stwierdzić, czy to słowo należy do języka tej gramatyki. Więc omówmy po kolei te problemy. Czyli to jest problem, sformalizowany problem pustości gramatyki. Czyli jeszcze raz, dana jest gramatyka G i chcemy stwierdzić, czy język tej gramatyki jest pusty. Więc inaczej mówiąc, czy da się wygenerować coś z nieterminala początkowego. Mamy jakiś dany, jakiś nieterminal początkowy S i chcielibyśmy wiedzieć, czy z tego nieterminala coś da się wyprodukować. Tak, mamy jakiś nieterminal S. Inaczej mówiąc, czy istnieje drzewo parsowania jakiekolwiek, które w korzeniu, skończone drzewo parsowania, które w korzeniu ma nieterminal startowy. Tak, czyli takie drzewo parsowania ma w korzeniu nieterminal startowy, w liściach musi mieć jakieś litery alfabetu wejściowego. O. I w każdym wierzchołku musi mieć jakąś produkcję. No to nasuwa się następujący algorytm. Czyli mamy jakąś naszą gramatykę i patrzymy, czy z których nieterminali da się cokolwiek wyprodukować. Więc na przykład z nieterminala X możemy coś wyprodukować, z nieterminala Y możemy coś wyprodukować. Wobec tego, jeżeli mamy produkcję S przechodzi na XY, to z nieterminala S też możemy coś wyprodukować.
A może nie mamy takiej produkcji, mamy produkcję T, a z nieterminala S mamy produkcję SS lub ST lub epsilon. No to może nie epsilon, tylko o, więc czy w takiej gramatyce z symbolu startowego S możemy coś wyprodukować? No, możemy tak stałopunktowo zauważyć, że z X możemy coś wygenerować, z Y możemy coś wygenerować, więc z T możemy coś wygenerować, ale to nam nie pomaga, żeby wygenerować coś z S, bo z S możemy jedynie wygenerować coś w postaci SS lub coś w postaci ST, ale jeżeli nie umiemy z SA nic wygenerować nie używając T, no to jesteśmy w kropce. Gdybyśmy za to mieli taką produkcję S przechodzi na T i z T już umiemy coś wygenerować, to z S też umiemy coś wygenerować. Więc to jest taki algorytm stałopunktowy, który tutaj narysowałem. Zaraz. Obliczamy zbiór nieterminali produktywnych, czyli takich, że istnieje drzewo parsowania mające ten nieterminal w korzeniu. Początkowo zaczynamy od zbioru pustego i rozważamy wszystkie produkcje w gramatyce. Jeżeli mamy produkcję postaci nieterminal przechodzi na jakiś ciąg terminali bądź nieterminali. Jeżeli każdy nieterminal w tym ciągu jest już w naszym zbiorze nieterminali produktywnych, to wtedy dorzucamy ten nieterminal po lewej stronie do zbioru terminali produktywnych i to jest ta instrukcja tutaj i powtarzamy. I tak powtarzamy w kółko, aż już nic w jakimś kroku nic nie dorzucimy do zbioru terminali produktywnych. Czyli w każdym kroku mamy nasz zbiór terminali produktywnych, rozważamy wszystkie produkcje, patrzymy na ich prawe strony. Jeżeli któraś prawa strona składa się z samych terminali lub nieterminali produktywnych, to lewą stronę tej produkcji dorzucamy do zbioru terminali produktywnych i powtarzamy. I w każdej iteracji jakiś nieterminal nam dojdzie do zbioru P. Ten zbiór P rośnie, na początku jest pusty. A jeżeli w którymś kroku nie urośnie, to wtedy obliczyliśmy zbiór terminali produktywnych. I na koniec sprawdzamy, czy w tym zbiorze jest symbol startowy.
O, to jest algorytm obliczający, stwierdzający, czy dana gramatyka generuje jakieś słowo. Jako ćwiczenie pozostawiam udowodnić poprawność tego algorytmu. Dobrze, teraz drugi problem, który tutaj jest wymieniony, to jest problem pełności gramatyk. Czyli to jest taki problem. Dana jest, pełność to jest też uniwersalność. Dana jest gramatyka G nad jakimś alfabetem A, czyli terminale tej gramatyki to są symbole z alfabetu A. I chcemy stwierdzić, czy ta gramatyka generuje wszystkie słowa nad alfabetem A. Więc pamiętamy, że dla automatów skończonych ten problem rozwiązywaliśmy, analogiczny problem rozwiązywaliśmy następująco. Dany był automat A i chcieliśmy stwierdzić, czy ten automat generuje wszystkie słowa nad jakimś alfabetem wyjściowym. W tym celu można postąpić tak, że obliczamy automat, który rozpoznaje dopełnienie języka automatu A. Tak? Tutaj korzystamy z tego, że automaty, języki regularne są zamknięte na dopełnienia, czyli, a tak naprawdę z dowodu tego faktu, który mówi, że jak mamy dany automat niedeterministyczny, to możemy obliczyć inny automat niedeterministyczny, o ten tutaj, który rozpoznaje dokładnie dopełnienie tamtego automatu, języka rozpoznawanego przez tamten automat. Przypomnę, ten automat rozpoznający dopełnienie to obliczaliśmy w ten sposób, że najpierw determinizujemy automat A. On był niedeterministyczny, więc zamieniamy go na automat deterministyczny, stosując konstrukcję potęgową, co może nam wykładniczo zwiększyć liczbę stanów. A następnie, jak już mamy automat deterministyczny, to zamieniamy stany akceptujące z nieakceptującymi i dostajemy automat rozpoznający dopełnienie. No i w tym momencie ten problem uniwersalności automatu A jest równoważny problemowi pustości automatu dla dopełnienia. A problem pustości dla automatów możemy stwierdzić prostym algorytmem przeszukiwania wszerz czy w głąb przestrzeni stanów automatu. Więc teraz, gdybyśmy chcieli to zastosować dla gramatyk, to napotykamy się na następujący problem. Mianowicie języki bezkontekstowe nie są zamknięte na dopełnienia. Czyli nie możemy znaleźć, mając daną gramatykę G, niekoniecznie istnieje gramatyka G, C, która generuje Dokładnie dopełnienie języka generowanego przez gramatykę G. Taka gramatyka nie musi istnieć, bo gramatyki nie są zamknięte ze względu na dopełnienia. Właściwie to mam nadzieję, że to było na ćwiczeniach omówione, ale jeżeli nie, to przykład języka, który nie jest bezkontekstowy, ale jego dopełnienie jest bezkontekstowe. To jest na przykład ten język. Więc ten język nie jest bezkontekstowy, ale jego dopełnienie to są słowa, które nie są w postaci A z gwiazdką, B z gwiazdką, C z gwiazdką, czyli to jest język regularny, lub wszystkie słowa, które są w tej postaci, ale albo liczba liter A jest różna od liczby liter B, albo liczba liter B jest różna od liczby liter C. O. Więc dopełnienie tego języka L tutaj powyżej to jest ten język tutaj poniżej. To jest język regularny, więc jest bezkontekstowy. To jest suma dwóch języków. A ten drugi język tutaj to możemy zapisać, że to jest suma dwóch języków. Pierwszy to jest słowa postaci A do I i B do J, gdzie liczba I i J jest różna od siebie, a w drugim i później to konkatenujemy z dowolną liczbą C, a w drugim przypadku mamy symetrycznie. Więc tutaj ten język, który jest dopełnieniem, jest sumą trzech języków i pierwszy jest regularny, drugi jest konkatenacją języka bezkontekstowego z językiem regularnym, a trzeci jest konkatenacją języka regularnego z językiem bezkontekstowym. No i korzystamy z własności zamkniętości. Języki bezkontekstowe są zamknięte ze względu na konkatenację i ze względu na sumy. Pozostaje jeszcze tylko uzasadnić, że ten język tutaj jest bezkontekstowy, czyli liczba i i liczba j jest od siebie różna. To można zrobić albo przez opisanie gramatyki, Mianowicie można zobaczyć, że ten język, że to jest suma dwóch języków, gdzie liczba i jest większa od liczby j i liczba i jest mniejsza niż liczba j. I każdy z nich jest bezkontekstowy. Więc ten język jest sumą dwóch języków. No i żeby pokazać, że każdy z tych języków jest bezkontekstowy, to można z kolei napisać właściwie to jako język. Tam, gdzie liczba i jest większa niż liczba j, to jest bierzemy zbiór tych słów, gdzie liczba i jest równa liczbie j, a później konkatenujemy z dowolną niezerową liczbą b. Więc to jest bezkontekstowy, jak już wiemy, a to jest regularny. No inny sposób pokazania, że ten język tutaj jest bezkontekstowy, to jest za pomocą automatu ze stosem. Mamy automat, który wykorzystuje stos jako licznik i liczy przewagę, najpierw rzuca na stos wszystkie A, które napotyka, a później zdejmuje ze stosu B, które napotyka i akceptuje, jeżeli na szczycie stosu ma jakieś A jeszcze. No to można łatwo za pomocą automatu ze stosem. Więc to pokazuje, że języki bezkontekstowe nie są zamknięte na dopełnienia. Więc ta metoda, którą pokazaliśmy wcześniej dla automatów niedeterministycznych, tutaj nie zadziała. No i można się zastanawiać wobec tego, jak inaczej można by zabrać się za ten problem. No i można tak myśleć i myśleć i długo myśleć. I to całkiem długo się będzie myślało. I można właściwie nic nie wymyśleć, dlatego że okazuje się, że nie istnieje żaden algorytm, który rozwiązuje ten problem. A żeby to wymyśleć, to trzeba być Alanem Turingiem właściwie, żeby to coś takiego pokazać. Czyli mówimy, że pokażemy w przyszłości, i to jest teraz, będzie to, co będę mówił, to jest dygresja i taka motywacja do dalszego ciągu wykładu. Więc pokażemy, że nie istnieje żaden algorytm, który rozwiązuje ten problem. Czyli dostawszy gramatykę G odpowiada tak, jeżeli ta gramatyka generuje wszystkie słowa nad alfabetem A i nie w przeciwnym przypadku. Co to znaczy, że nie istnieje żaden algorytm rozwiązujący ten problem? Więc wpierw trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest algorytm.
I to nie jest jasne w ogóle, co to znaczy algorytm i ludzie się nad tym zastanawiali. I właśnie Alan Turing zaproponował matematyczne sformułowanie pojęcia algorytmu oraz dodatkowo dał metodę służącą do pokazywania, że niektórych problemów nie da się rozwiązać za pomocą żadnego algorytmu. I do tego właśnie to była motywacja do wprowadzenia maszyn Turinga. Maszyny Turinga były matematyczną formalizacją pojęcia algorytmu i one są wygodne do tego, żeby pokazywać, że niektórych problemów nie da się w ogóle rozwiązać za pomocą maszyn Turinga. Czyli nie da się w ogóle rozwiązać algorytmicznie. Pokażemy w przyszłości, że ten problem uniwersalności gramatyk to jest jeden z takich problemów, których nie da się w żaden sposób rozwiązać za pomocą algorytmu. Więc to może być szokujące. I więc teraz to zostawimy na później, a teraz przejdziemy do problemu parsowania.